Wiedz, że nie ma przypadków w Twoim życiu i w życiu każdego człowieka. Jeśli oddałaś mi siebie, ja kieruję Twoim życiem. Jeśli ktoś mnie odrzuca, kieruje nim szatan. Ale przecież są nawrócenia. Początek jest zawsze w sercu człowieka. Ja stwarzam szanse przez sytuacje, ludzi, wydarzenia. Pomagam, ale nigdy na siłę. Im ktoś bardziej pragnie, bardziej pomagam. To jest tak jak w tej przypowieści, że jeśli ktoś ma, będzie mu dodane? Jeśli ma wolę, jeśli pragnie, wówczas otrzyma proporcjonalnie do swoich pragnień. Dlatego zły jest minimalizm. Trzeba chcieć dużo, jak najwięcej, bez zahamowań, że cię nie stać. Ciebie nie stać, ale twoje pragnienie i ufność sprawią, że otrzymasz. Jak powinnam przygotować się do racjonalnego wypełniania czasu? Robić plan dnia w przeddzień lub rano i uzgadniać ze mną. Prosić o akceptację lub zmianę. Później trzymać się tego. Mniej żywiołowości, a więcej organizacji i konsekwentności. Przestrzegać godzin snu od 23 do 6. To ci wystarczy, ale nie mniej. Wówczas będziesz w pełni sił za dnia. Powinnaś być sprawna i zorganizowana. Wieczorem będziesz zdawać z tego sprawę, dokładnie. Możesz notować. Przy spowiedzi powinnaś także rozliczyć się z tego. To jest zobowiązanie nie tylko twoje. Ja ci je nałożyłem. Będę ci pomagał, ale z twojej strony musi być wola i wysiłek.